Uciekaj!
Oh yeah!
Ktoś dostanie mordę, ktoś dostanie kaczkę albo sraczkę. Mruczy pat, nuci kot, tę piosenkę tak starą jak dziad. Ptaki na nas mają, wyjebane mają, wyjebane.
All we had to do was follow the damn train, C J.
Listonosz Pat. Wszyscy cieszą mordę, że Pat ma autyzm.
Co?
Może to...
Policja, kurwa!
Nie ma nikogo w domu, idź do kogoś innego.
Co?
Rzut kotem!
Ci Pat, tę piosenkę tak starą jak Pat.
Co to jest?
I jego czerwony kwiat.
Tak.
Boż, bo nieszczęśliwy jest Pat.
I jak wyglądam? Do, do Arturze. O. Halo? Dział przesyłek specjalnych.
Ben, tu Pat.
Nie. Ja to Pat. O.
Maszyna sortująca wyjebała. Jedź do Teda, ma coś co na...
Na razie, rajtuzie. Chodźmy, Jess. Mamy kolejną przesyłkę specjalną. Do do K.
O, o nie! Ale...
Witaj, Ted. Na razie, Ted.
Ci chłopcy pomogą Benowi.
Jej.
O w trąbę robot!
Och, Jess.
Ty kurwa!
Nie szkodzi, Pat. Popatrz!
W centrum pocztowym jest centrum pocztowe.
Proszę o ciszę. Dzisiaj zrobimy w klasie... Julian i Lil wybierzecie puzzle. Easy, easy. Ułożycie książki na książkach. Cała reszta?
Jedynka.
Ach, Uwielbiam prać.
Kurwa.
Jebać policję.
Och, Jess.
Wyjdź z mojego auta!
Gdybyś był autem, natychmiast bym cię złamał.
O nie. O nie!
O nie!
O nie!
O nie!
O nie!
O nie!
Ojej.
Bardzo szybko posortują pocztę. O nie! Roboty!
Halo? Mówi Ted. Pat. Mówi Pat.
Na razie. Pat!
Co się stało? Się...
Rol.
Stać!
Ja sprawdzę na rynku.
Dobra, Pat. My sprawdzimy
na rynku. Jasne.
Brawo, dzieci! Dzieci, klasa, śmierdzi. Dlatego w nagrodę za ciężką pracę
Pozwolę wam kupić mi lody. Znaczy ja nie kupię, ale ja je zjem.
Możecie się pobawić na spisku.
Chcecie kupić jakiś fajny towar?
Jestem Bill, Bill.
Widać stąd mój dom!
Spróbuj mojego nowego napoju.
Przypomina denaturat, cztery i pół procent ma.
Działanie uboczne obejmuje padaczkę, ślepotę, biegunkę, wymioty.
Hmm.
What the fuck?
Kapusta?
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 Cebula!
Kapusta?
Śliwka. Pusta?
Prawda?
Fuck.
Dział przesyłek specjalnych, mówi Pat.
Hello. Możesz tu w miarę szybko przyjechać?
Nie.
Mnie tu nie było.
Cześć, Ted!
Witaj, Ted.
Witaj, Ted.
Kto mi pomoże rozdać wiatraczki?
W lewo! Wystarczy! Teraz prosto? Prosto? Teraz prosto? O nie!
A jakie znacie urządzenia zasilane prądem?
Banany!
To się zgadza.
O nie! Nie! Stójcie!
O! Co jest?
Kurwa!
Trzymaj się, Jess, będzie rzucało.
Co to było? Charlie? Tak.